No widzicie, te mają, posoki mają 4,5, gończe mają 5,5. Takie spacery ze szczeniakami to zaczynam w lesie, w terenie od 6 tygodnia, jak są już mobilne. Dla tych szczeniaków to jest żaden problem. Dla szczeniaka 6-tygodniowego przejście przez taką rzekę, przez taki potocek, to już jest wyzwanie. To szumi, to się rusza. Obce środowisko, woda, łapy mokre, dużo bodźców na psa działa. Widzicie, tu jest zwykła ściółka, tu jest kamień, tu jest rzeka z kamieniami, tu są liście. To szumi, to się rusza. O, tu idziemy sobie do góry, zobaczcie, też obserwujemy psy, widzimy, który jak się zachowuje, jak używa nosa, czy idzie pierwszy, odważnie. Ten, widzicie, też przechodzi, wącha, zastanawia się, myśli, dolny, górny. To już macie też pewne predyspozycje. O, ach. Tak, dobrze pieski, dobrze, tak, chwalimy pieski, ładnie, tak sobie chodzą. O, zobaczcie sobie te u góry tutaj, te sobie ładnie chodzą, biegają, używają nosa. Ja sobie idę spokojnie, obserwuję je. O, zobaczcie, tam jest fajna rzecz, którą możecie zaobserwować. Położyłem tu ścieżkę 4 dni temu. Tutaj tym chodnickiem szła, jak ta sunia tam stoi. No warunki idealne, bo delikatny deszcz, trochę śniegu, ale zobaczcie, jak fajnie używa nosa. Także już macie pewne informacje, jeżeli chcę wybrać psa do pracy węchowej, to już na tego psa zwracam uwagę, na kartce sobie robię, daję mu plusik i już widzę. Jeżeli potrzebuję psa do pracy na dziku, na farbie, głównie do pracy w miocie na dziku, wybieram psa żywego, temperamentnego, który się nie boi, chodzi, kręci. Jeżeli pracuje górnym, dolnym wiatrem, nie ma problemu. Jeżeli pracuje dolnym, też nie ma problemu, górnym się nauczy, to jest żaden problem. I taki spacer, tak jeszcze tu u mnie, na terenie takim, widzicie, dość z dużym spadkiem. Pies się też uczy koordynacji ruchowej, biega sobie. O, zobaczcie teraz tak, psy sobie biegają. Ja nic nie wołam psy, wracam sobie z powrotem. Zobaczycie zaraz same, bez żadnej komendy, bez wołania. Przybiegną za mną. O, teraz się im tu schowamy.
Ja się schowam. O widzicie, zobaczcie, bez komendy psy same przybiegają. No te akurat są starsze, to są już nauczone. Częstym błędem właśnie takich ludzi przewodników jest to, że tego pieska, jak pies zostaje kawałek dalej, zaraz go wołamy. Po kilkunastu razach to wygląda tak, że ja jako przewodnik tego psa cały czas pilnuję i wołam. Jeżeli ja go nie wołam, to pies się uczy wracać po własnym tropie, co nam z kolei pomaga przy pracy węchowej nosem i uczy się nas pilnowania. Uczy się orientacji, co nam jest z kolei potrzebne i w lesie przy pracy na ścieżkach, przy powrocie z gonu i przy pracy węchowej w miocie. No słuchajcie, teraz będziemy zakładali za chwilkę ścieżkę tropową. Ja sobie robię tak, że biorę sobie psa. To jest pies Grot z beskidzkiego matecznika, ode mnie z hodowli pies. Wybrany od szczeniaka do pracy głównie na farbie. Drugie miejsce do miotu, ale podstawowa praca jego będzie praca na farbie. Pies półtoraroczny, ułożony do pracy. Komenda podstawowa, odłożenie, czyli wydaję psu komendę, tak jak wcześniej przy nim byłem, siad, zostań, pies siedzi i ma siedzieć dotąd, aż do niego wrócę. Czy to będzie za pół godziny, czy za godzinę, czy za 3 dni, ma siedzieć. Ja se psa odkładam, idę sobie do lasu, robię ścieżkę. Zaraz pokażemy Wam, jak się ścieżkę robi. Poczekamy tam tę godzinkę, pół godzinki i pokażemy Wam, jak się na tej ścieżce pracuje z psem. Dobra, słuchajcie, zakładamy ścieżkę tropową. Ja sobie zawsze robię na zeszczale jakieś takie swoje pomysły mam, że se opieram patyk o drzewo. Jak sobie potem ścieżkę po swojemu wyznaczam, jak robię jakąś długą, to sobie opieram po prostu patyki po drzewie. I to jest takie moje znaczenie. Czy to będą kartki, czy papier toaletowy, czy wstążki, to już jest wasza sprawa, tylko też musicie brać pod uwagę, że to las jest domem wszystkich i nas, i ludzi, i zwierząt. Także też to musicie sobie, nie można tych kartek wieszać tak. Oczywiście powinniście mieć zgodę gospodarza terenu na ewentualne robienie ścieżek. Ja sobie kładę patyki, nikomu to nie przeszkadza. Kto wie, o co chodzi, to wie, tylko ja nieraz ścieżkę robię w jednym tygodniu tu, czy w jednym dniu tu, drugą tu, trzecią tu, czwartą tu. I potem się zapomnę i puszczę tam, to czasami już nie wiem, który patyk <laughs> jest od której ścieżki dzisiaj, nie? Bo tych ścieżek robię czasami tygodniowo i 10-15 i zaczynamy się już to kręcić. Słuchajcie, robimy ścieżkę na butach tropowych. Buty tropowe słowackie tak zwane. Rapeta od spodu z dzika. Zapinamy na buty. I słuchajcie, sprawa jest prosta. Jeżeli chcecie mieć dobrego psa do pracy w łowisku, to robimy ścieżki tylko na rapetach lub badylach.
I bez żadnej farby. Słuchajcie, ścieżki sfarbowane. Jeżeli ktoś chce brać udział tylko w konkursach, obecnie się robi ścieżki według naszych regulaminów na farbie. Można robić na farbie, ale wtedy ten pies może różnie pracować na ścieżkę, na tropach naturalnych. Raz lepiej, raz gorzej. Jeżeli chcemy mieć bardzo dobrego psa do pracy w terenie, tylko dajemy rapety lub badyle na butach lub na lasce. Już. O, jest, dobra, zapiętego mamy. Tak jest. No jest to strasznie niewygodne, bo to się chodzi jak w butach na obcasach. U was na nizinach to tam jest nic. U mnie to jest masakra. Dobra, tu mamy zestrzał, czyli na miejsce zestrzału se bardziej nadeptuję. Kija se wezmę do pomocy, bo po tych grapach u mnie po potokach to jest ciężko. Widzicie, tu też macie ten babrzysko stare, zwierzyna chodzi, maluje się. Także specjalnie robię utrudnienie dla psa. No pies doświadczony, to se da radę. Na miejscu zestrzał nadeptuję tego śladu więcej i powoli, bez pośpiechu, małymi kroczkami idę, zakładam ścieżkę. Pomalutku se idziemy, ścieżkę robimy, bez pośpiechu pod nogi patrzeć. Widzicie, to jest ścieżka robiona na dwóch rapetach. Wiadomo, zwierzyna ma cztery kończyny. Czyli jak wam pies pójdzie na dwóch, to na czterech jeszcze lepiej. Tu są same rapety. Nie bójcie się, pies se radę do. Nie musi być farby. Przy poszukiwaniu postrzałków zwierzyna, rapety, badyle odbiją zawsze, a farba jest nie zawsze. Często myśliwi mówią, pudło, bo nie ma farby. Nieprawda. Nie ma farby, a sztuka leży. Jak jest zwierzyna łojno, grubo, to zatamuje sadło, czy skóra zaciągnie i tyle, nie? O, tu jest też dla psa utrudnienie. Widzicie, wiaterek mam z dołu, potokiem wieje, tu woda też to psu przeszkadza. I do góry. No to taka krótka ścieżka szkoleniowa. Tak. Wiecie, jak się to w butach na obcasach chodzi po Giewoncie. Ops. Tak. No trochę w tę stronę zrobimy załamanie.
Tak. Wiatr wieje, widzicie, to też psu utrudnił pracę. Śnieg tak samo. Ale czym większy, czym gorszy trening, tym lepsza praca. Takiemu młodemu gończewu dobremu wystarczy zrobić 10-15 ścieżek. Powinien chodzić jak kiepski, to i 20, 30. O. Tu dochodzimy, tu sobie zrobimy koniec ścieżki, żebyście ładnie widzieli. Odpinamy buty. Tak. Zostawiamy, żeby pies wiedział, po co naszedł, po co my do końca szli, żeby się mógł cieszyć. No, jednego buta, widzicie, dajemy tak, rapetą do góry, żeby się nawąchał. No i to zostawiamy za pół godzinki, 40 minut. Jak se tu z kolegą piwko wypijemy, to se pójdziemy. No, stadziemy se, piwecko wypili, pies ładnie siedzi. Minęło coś koło 40 minut. Tak, przychodzę do psa, chwalę, dobrze, tak, dobry piesio, ładnie, tak. Ładnie siedział, też mu zima, ale tłuściutki, widzicie, jest. Nic mu nie ma, chodź, noga, tak. Pomału, noga, tak. Idziemy na zestrzał. Pomału, spokojnie. Jak jest pies nakręcony, to trzeba go pomalutku, spokój, spokój, tak. Uspokoić. No, idziemy sobie tu pomału. Dobrze, tak. Siad. Siad ładnie, Grocik. Dobrze. Zostań. Odkładamy psa. Idę na zestrzał. Czy to na konkursie, czy w pracy w lesie. Mniej więcej myśliwy mówi mi, tu mam zestrzał. Ja zawsze staram się zapytać, gdzie kolega stał, jak strzelał, gdzie była zwierzyna, jak zareagowała, gdzie to mniej więcej było, to już mniej więcej wiem, że to było w jakimś tam widełkach. Odkładam se psa, sprawdzam zestrzał, czytam list zestrzałowy, zestrzał, ścinki, farby, pieczęcie. To już mam pewne informacje, które pokazują, jak to wyszło. Często chłopy nie, koledzy nie potrafią powiedzieć, gdzie to było, jak to było. Kiedyś też powiem koledze szukać postrzałka. No i pies zapina motok, pokazuje mu, szukaj, szukaj, pies chodzi, kręci się, przychodzi do mnie, patrzy jak na głupka, mówi, chłopie, co to do mnie chcesz? No mówię mu, szukaj. Pies się kręci, wraca do mnie, siada się, patrzy. Pytam się, kolego, ty trafiłeś na pewno? Tak, na pewno trafiłem. Mówię, ty, no ale pies mi pokazuje, że tu nie ma nic. Coś mi tu nie gra, nie? On tak się patrzy, patrzy. Ty, to nie ta polana. <laughs> Pojechaliśmy na drugą, postrzałka my doszli. Także tu mam ten zestrzał, ja pooglądałem co. Też taka sprawa, jak jest pies nakręcony czy coś, to go w tym momencie poczekamy, pies się uspokoi. Podchodzimy do psa, zapinamy i pójdziemy na ścieżkę. Mamy otok.
Zwykły taki, ale szczęśliwy. Wygrali my już parę konkursów z nim. Kilkadziesiąt my zaliczyli. Tylko trochę na Węgrzech na konkursie się ze mnie śmiali, jak na taki sznurek zapinałem psa. Ale jak my zgolili z posokowcem, z Gają ten konkurs utrudniony, no to już przestali gadać na sznurek. A tak się tam chłopcy trochę podśmiewali, ale to przecież normalne. O, otoki sobie bierzemy. Jak ruszacie za puszczałkiem, trzeba na konkursie wszystko pochować dobrze, bo tam potem nie ma czasu, żeby wyciągać, łapać. Widzicie, otok se rzuciłem do tyłu. Łapię se psa króciutko, chodź, chodź Grotek, chodź, chodź, Grot. Tak, pomalutku. Prowadzimy psa, tak, dobrze Grotek, chodź tu w tę stronę, tu. Szukaj farba, szukaj. Tak, szukaj, tak, dobrze. Chwalimy psa, dobrze, tak, dobrze. Tak, dobrze, szukaj, tak, szukaj, szukaj. Szukaj farba, szukaj, tak, dobrze, tak. Widzicie, nawąchuje się pomalutku, spokojnie, tak, dobrze. Tak, dobrze, szukaj farba, szukaj, szukaj. Widzicie, ja daję psu popracować, to jest z niego zagadka, niech se pokręci, niech se to rozpracuje. Nie ma się co przejmować. Jak pójdzie tam, no dobrze, szukaj farba, szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj, tak, szukaj, dobrze, tak, dobrze, szukaj. Tak, dobrze, tak, dobrze. Szukaj farba, tak, szukaj farba, szukaj, tak, dobrze. Tak, szukaj farba, szukaj, szukaj. Szukaj farba, szukaj, tak, szukaj. Szukaj, tak, szukaj. Dobrze, no. Szukaj farba, szukaj, szukaj. Tak, no i pomalutku. No, a z początku młodego to mówimy te komendy, potem się już czasem nie mówi. Wiecie, trzymam se go lekko. Dobrze, tak, szukaj farba. Tak, szukaj, szukaj. Szukaj farba, szukaj. Wiecie, tonem trzeba pracować, zachęcać psa ładnie. Tak, dobrze, tak. Dobrze, tak. Pomalutku, tak trzymam se go. Tak, dobrze. Teraz rozpracuję tak. Niech se rozpracuje to zagięcie. Tak. Tak, dobrze. Tak, widzicie, bardzo ładnie rozpracował. No, widzicie, o, coś tu już górne łapie. Tak, szukaj. No, już czułeś go, szukaj, szukaj. No szukaj, tu masz, szukaj, szukaj, tak. Szukaj, no tak, dobrze, szukaj. Szukaj, tak, dobrze. Wiecie, tu już końcówka zawiało mu, co gdzieś zajarzyło. I szybko, szybko. Tak, no gdzie jest? Tu jest dzik. Grot. Tak.
Tak, dobrze, teraz tu żeś dołapał, co? Tak. Dobrze, tak, jest, tak. Dobrze, tak, dobry. Chwalimy psa, tak, żeby wiedział pies. Nagroda, smakołyki dajemy jak macie, jak lubią. Tak, dobrze, Grotek, dobrze. Tak, dobry piesio, dobrze, tak. Pochwalony piesek, dobrze, tak, dobrze. Niech się nacieszy. Znalazł. Także słuchajcie, takimi niuansami, drobnymi zejściami się nie ma co przejmować. Spokojnie robić, psu zaufać. Ale też mu trzeba dać zejść, wrócić z powrotem na ścieżkę. To jest dla niego zagadka. Ale z czasem, jak się ma cierpliwości trochę, się włoży pracę, to wszystko gra. No, odpinamy otok po pracy. Tak, dobry, Grotek, dobrze. Dobrze, tak, dobry pies. Zwijamy, pies zadowolony. Tak, dobry piesiu, dobrze, znalazł dzika, tak, znalazł, znalazł. Dobry piesiu, tak, dobrze, no, dobra, Grotek, chodź, biegaj. Dobra.
Szukaj, dzika, szukaj, szukaj. Szukaj. Dobrze, szukaj. Szukaj.
Dobrze, bierz dzika, bierz dzika. Dobry pies. Dobry, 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 bierz. Dobry wojak, dobrze, dobrze, bierz. Dobrze, dobrze.
Rozkręcuj się.
Ale coraz bliżej podchodzi.
Ogary właśnie pracują na takim dystansie już dużym. Ogar sobie zdaje sprawę, jest dużym, ciężkim psem. Wtedy on trzyma dystans.
Słuchaj, inaczej by zginęły, nie?
Dobry, dobry wojak, dobry. Bierz dzika, bierz dzika, bierz, bierz.
Podejdź, podejdź bliżej, podejdź trochę.
Bierz, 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 bierz dzika. Dobry, dobry. Dobrze, bierz, bierz, bierz dzika.
Patrz, rozkręcił się.
Bierz.
Idź go teraz, nakręć tego psa.
Te, bo uciekł.
Dobrze, dłużej pożyje, dłużej pożyje.
Dobry, dobry.
No. Teraz już ma taki dystans.
Dobry, dobry. Bierz, bierz, bierz. Dobry. Dobrze. Bierz, bierz, bierz go. Bierz, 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 bierz. Dobry pies. Dobry, dobry pies. Dobrze. Dobry, dobry, dobry. Bierz, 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 bierz. Bierz, bierz, bierz. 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 Bierz, bierz, bierz.
Słuchajcie, no Słowacy to mają łatwiejszą sprawę, bo w ogóle mogą szkolić normalnie w zagrodach.
Na dziku.
Na dziku. Przy młodego psa, przecież każdy normalny hodowca psa nie puści młodego psa, szczeniaka, czy tam młodego psa niedoświadczonego bezpośrednio do zagrody. Na Słowacji mogę sobie wziąć tego psa, pokazać mu tego dzika przez płot, przez siatkę. Niech się zapachem interesuje. Niech się uczy tego od wiatru, chodzenia, zainteresowania. Wedle przysłowia czym skorupka za młody, nie? My niestety jesteśmy zmuszeni do pracy na trenażerze, ale jest to też pewien etap pracy, czy to tropowca, czy to dzikarza, czy nawet tropowiec, który ma czy większy, mniejszy kontakt ze zwierzą, zwierzyną, ale musi wiedzieć, że dzik to nie jest tak, to myślą te niektórzy ludzie, czy większość tych, że dzik to jest taki biedny i ten biedny zwierzaczek i psy go tam atakują. Dzik to jest skurczybyk, twardy, hardy, inteligentny.
Nie na darmo się nazywa dzik.
Nie na darmo się nazywa dzik. I co jeszcze odyńce, wiadomo, mają szable. Szabla, wiadomo, chodzi o to, że jak odyniec pociągnie szablą, to dosłownie rana wygląda jak po szabli.
Słuchaj, no nie bez przyczyny nasi dziadowie mówili, na niedźwiedzia szykuj
Tak, na niedźwiedzia szykuj maści, a na dzika Mary.
mary.
No, czyli sprawa jest jasna. No. Tak my z młodnikiem, w młodniku nieraz pędzimy psy, pędzimy dziki z psami. Stary jakiś odyniec się trafi, czy coś, czy młody taki jeszcze niedoświadczony wycinek, czy przelatek, to on się czuje pewnie, bo to jeszcze młody i głupi jest, nie? Tak jeszcze u nas w górach są te wilki, to te niedźwiedzie, to te dziki są nauczone walczyć o życie z wilkami, nie?
Do końca.
Do końca. I tam nie ma już litości, nie? Jeżeli taki dzik przeżyje kilka ataków dzików, wilków, to potem on tak samo sam się zachowuje.
Wilków.
Wyczeka, wyczeka moment, bach, bach, bach i tyle, nie?
A słuchaj, powiedzmy teraz o tym psie, bo zrobimy, damy zdjęcia, wiesz, jak się według was ten pies zachowywał?
Ogar polski.
Według mnie ten ogar polski to był od Krzysia Janiaka, zachowywał się według mnie bardzo dobrze. Pierwszy doszedł po ścieżce, a czy...
To był w ogóle pierwszy jego kontakt w ogóle z sylwetką, z zapachem dzika.
Tak, bo chłopak nie poluje. Wczoraj mówi, że nie poluje, dzisiaj już mi rano mówi, że myśli o stażu. <laughs> Bo widzi,
No i tak to działa, nie?
tak to działa, nie?
No.
Widzi, jakiego ma psa, pies ma pasję i widać, że temu psu potrzeba tego, że go to cieszy. Nie?
Przez psa do łowiectwa.
Przez psa do łowiectwa, nie? I wygląda to tak, że jest krótka ścieżka, zapina się otok, psa się prowadzi na tej ścieżce, pies dochodzi do tego dzika, w odpowiedzi jak go zwietrzy albo go z oczy.
Ścieżka gdzieś ile? 30 metrów, nie?
To nie ma znaczenia, czy będzie 20 metrów, czy 50, czy 100. To jest kwestia treningu, doświadczenia, pracy psa.
No ale nie.
My robimy krótką ścieżkę, żeby tego psa, celem nadrzędnym jest praca na tej naszej atrapie. Dochodzi, ja tym dzikiem odpowiednio ruszam, tylko tak. Ten pies pierwsze zobaczy, uciekł. Dobrze, czuje respekt. Ma w genach wbite, że ten pies ma respekt przed dzikiem stworzeniem. Ale widzicie, cały czas krążył w jedną stronę, w drugą stronę, osaczał go. Tu szedł, tu szedł, tu szedł. Sprawdzał, łapał górny wiatr, dolny wiatr. Coś mu nie pasowało, ale stopniowo, coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. To raz szczeknął, drugi raz szczeknął, odskoczył znowu. Czyli bardzo tako widać, że ma dobry potencjał, dobry gen, że po kilku minutach dosłownie zaczął fajnie pracować jak na psa, który ma pierwszy kontakt, że tak powiem, z taką atrapą, z takim ala naturalnym dzikiem, nie? Także tu z tym psem tylko trzeba popracować, cierpliwości, spokojnie, na zagrodę wziąć parę razy i do lasu.